Internet Beta i seryjni marketerzy przedstawiają Beta Sztafeta. Podcast, w którym ludzie Internet Bety rozmawiają o sprawach, w którym każdy najpierw gości, później prowadzi, a potem leci to dalej. Nazywam się Kasprzyk Michał i jestem tu z powodów technicznych. Jest też Bis Łukasz z Puszki.
To ja.
I razem poprowadzimy cię przez tę sztafetę.
Gromkie brawa!
W tym odcinku prowadzi Paweł Sala, a gości Katarzyna Leszczyńska-Bohdan. Pawła poznaliśmy odcinek temu, gdy gościł, a Katarzyna Leszczyńska-Bohdan to certyfikowana coach i H R B P. W swojej pracy skupia się przede wszystkim na ludziach, głównie z branży I T. Dzięki swojemu wykształceniu psychologicznemu sprawia, że liderzy, z którymi pracuje, czują się bardziej komfortowo. Między innymi oczywiście. Mam nadzieję, że i ty poczujesz się bardziej komfortowo dzięki przyjaznemu i bezpiecznemu tonowi tej rozmowy. A jest ona na temat bardzo ważny.
Cześć Kasiu, fajnie, że jesteś.
Cześć Pawle, dobrze Cię widzieć w zdrowiu.
To najważniejsze.
W pierwszym segmencie lecimy trójkami. Padają trzy pytania z listy i trzy szczere odpowiedzi. Na każdą jest maks minuta. Mierzymy
Słuchaj, jesteś świeżo po swojej prelekcji. Powiedz proszę, o czym była twoja prelekcja na tegorocznej Internet Becie?
rocznik dwa tysiące dwudziesty trzeci.
O czym była? O zdrowiu, ale tym mentalnym. I o tym, że bardzo ufamy naszym urządzeniom, które nosimy w kieszeniach. Zawierzamy teraz wszystko sztucznej inteligencji i zachłystujemy się tą technologią. Ona jest taka fantastyczna. I rzeczywiście niektóre rozwiązania mają potencjał, natomiast w tym zachłystywaniu się i eksploracji nowości warto jednak pamiętać o basicu, o tym, kim jesteśmy i co nam robią różne emocje, przekonania i takie kwestie.
I zmieściła się.
Okej, to kurczę, fajnie się składa, bo chwilę przed tobą rozmawiałem z Łukaszem, który mi właśnie takie podobne pytania zadał, zupełnie nie marketingowe, czyli jak właśnie dbam o swoje zdrowie psychiczne, work-life balance i tak dalej.
Mhm.
A słuchaj, gdybyś tak miała pomyśleć o takim największym wyzwaniem, co, co dla ciebie w przeszłości było takim największym wyzwaniem, z którym musiałaś się zmierzyć i które pozwoliło ci nauczyć się czegoś nowego o sobie, o swojej odporności.
Jak była pandemia, no to wszyscy byliśmy zamknięci. Ja tego za bardzo nie odczułam, bo zdalnie pracuję od dwa tysiące piętnastego. Natomiast wtedy wydarzyło się parę innych kwestii, które dosyć mocno wjechały mi na moją głowę. I powiedziałabym, że wypalenie takie było Śliznęłam się. Śliznęłam się od wypalenia, śliznęłam się od epizodu depresji. Nie dotarłam tam, bo w zawczasu złapali mnie moi bliscy, złapali mnie przyjaciele. Sama się też w pewnym momencie zorientowałam, że chyba to jednak nie jest to. I zaczęłam przewartościowywać sobie to, czym się zajmuję, to w jaki sposób funkcjonuję, jak spędzam swój czas i na co, w co inwestuję energię.
Doceniam twoją szczerość.
Dobra, to słuchaj, pociągnijmy ten temat.
Paweł Buntownik się wyłamał i pierwszy segment kończymy po dwóch pytaniach.
Szanuję to.
W drugim segmencie hulaj dusza. Gadajcie o czym chcecie. Pytania z listy, z głowy lub z serca. Maks dziesięć minut.
Bo ja mam w ogóle takie wrażenie, że dzisiaj problem depresji czy zdrowia psychicznego jest dość takim zaniedbanym tematem, a jednak powszechnym. Jakbyś spróbowała tak dać sobie, powiedzmy dzisiaj, mając tą wiedzę, którą masz sobie, ale sprzed tego epizodu jakieś rady, żeby do tego epizodu w ogóle mogło nie dojść, żebyś, żebyś była mocniejsza już jakby o te rady i żeby z uśmiechem, albo może inaczej nie z uśmiechem, spokojem wejść w taki trudny okres, to jakie to byłyby rady?
Dziękuję Ci za pytanie, bo to pytanie też przerabiałam będąc w szkole coachingu, bo każdy, kto jest profesjonalnym coachem, też przechodzi przez swój proces i my też to pytanie mieliśmy. Więc uśmiecham się do niego, bo to, co bym powiedziała młodszej sobie, to żebym doceniała to, co już teraz mam i patrzyła z ufnością, że skoro brałam ten kierunek, to ja tam dojdę.
Miło.
Może nie pojutrze, tylko za tydzień, za miesiąc, ale ja tam dojdę w swoim tempie i nie muszę wszystkiego robić na raz. Wydaje mi się, że to też jest kwestia młodości, że jak jesteśmy młodzi, to chcemy wszystkiego tu, teraz, natychmiast. I z wiekiem nabywamy tej, nazwijmy to może ogładą i dystansem, że może nie na wszystko mamy już energię i to jest dobre, ponieważ wtedy wybieramy, co jest dla nas ważne. I dlatego młodszej sobie powiedziałabym, że
Teraz słuchaj uważnie.
masz jeszcze czas. Zastanów się, odpocznij i czerp od mądrzejszych od siebie, otaczaj się mentorami, otaczaj się tymi ludźmi, którzy są w trochę innym miejscu swojego życia, żeby móc zaczerpnąć, zainspirować się, nie kopiować, ale zainspirować się.
Znalezienie mentora, który nie będzie, z całym szacunkiem, coachem Mike'iem, który <laughs> będzie wykrzykiwał swoje przemyślenia, tylko będzie rzeczywiście, nie wpuści cię w maliny, tylko będzie umiał zainspirować cię odpowiednio, co by spowodowało, że dana osoba, od razu by ci się zaświeciła czerwona lampka, że to nie jest ta osoba, która jest godna zaufania, która cię nie powinna inspirować, bo to trudno, mówisz, otaczaj się, tylko otoczenie się właściwymi ludźmi jest bardzo skomplikowanym procesem.
Mhm. Jest. Wiesz co, ja dlatego też przyjeżdżam od dziesięciu lat na Betę, bo tutaj są te osoby, od których właśnie się inspiruję, które w jakimś stopniu, w jakichś aspektach są dla mnie mentorami.
Klimat to ludzie.
I jak to sprawdzam?
To jest proces. Tej relacji nie, nie zrobisz w przeciągu jednej kawy. Mówi się, że żeby zbudować relację, potrzeba stu godzin ze sobą spędzić, poznać się, zjeść tam przysłowiową beczkę soli. I trochę tak jest, że mentorem się ktoś może stać dla kogoś, albo można wzajemnie być dla siebie kimś takim, jak się już się trochę ze sobą porozmawia, przeżyje i sprawdzi takim papierkiem lakmusowym, czy tam nie ma, za przeproszeniem, bullshitu. Jak jest się młodym, to można wszystko brać albo na hiperaktywność, na pałę.
Jazda, jazda!
I dobra, tak, tak, i wszyscy go polecają, to, to znaczy, że jest ekspertem. Być może tak, być może tak jak nie będę wymieniać nazwisk, są trochę jednak szamanami. I ja tego nie kupuję. Zawsze miałam w sobie ten element, że mówię, sprawdzam. I jeżeli ta druga strona nie pokazuje wiarygodnych danych, no to ja nie mam szans na to, żeby ona przeszła przez ten mój test, nazwijmy to. Czy młodsza ja tak reagowała? Podejrzewam, że uczyłam się powoli tego.
No dobra, a powiedz mi, bo tak masz mentora, natomiast mentor nas może wspierać w różnych obszarach, natomiast wspiera nas poprzez dawanie przykładu, czasem jakiejś rady, czasem rozmowę.
Mhm.
Natomiast wydaje mi się, przynajmniej tak jak patrzę na siebie introspektywnie, jak gdzieś tam coś sobie w głowie próbuję przepracować, to czasami to są bardzo personalne, bardzo wewnętrzne rzeczy i mimo już jestem mega otwartą osobą do opowiadania o swoich wewnętrznych przeżyciach, o pewnych rzeczach w pewnym takim szerszym spektrum myślę, że niekoniecznie chciałbym rozmawiać, wtedy się bardziej, nie wiem, przyjaciel sprawdza. Teraz pytanie, czy ty rozgraniczasz obszary, gdzie szukasz mentora w takim, nazwijmy to, strefie biznesowo-socjalnej, którą mamy, od tych rzeczy, których poszukujesz tylko u bardzo sprawdzonego przyjaciela, męża, przyjaciółki, kogoś z rodziny, czy to jakby miksujesz?
Chyba trochę odpowiedziałeś na to pytanie, bo tak, miksuję. Jesteśmy skomplikowanymi ludźmi, którzy mają x masek, które przywdziewamy. W związku z tym mamy x okazji do tego, żeby sprawdzić, czy coś działa, czy coś nie działa. Tak, no mam ludzi, z którymi rozmawiam o kwestiach biznesowych i są dla mnie, mogę śmiało powiedzieć, autorytetem w, w dziedzinach. I są też osoby, które są autorytetem w tej kwestii prywatnej, przewodnikami tego, co, co ważne.
W trakcie swojej prelekcji miałeś taki fajny slajd. Mam ochotę sobie go wydrukować i zalaminować, tudzież pokazać kilku przynajmniej znajomym. A propos tego, kiedy warto się zastanowić, czy nie potrzebujemy jakiegoś wsparcia, albo przynajmniej, no kiedy się warto nad sobą zastanowić.
Mhm.
Prelekcje te są nienagrywane, czy możesz teraz troszkę jakby odnieść się do tego, w sensie przypomnieć te pytania. To są takie pytania samosprawdzające, a myślę, że jak osoby będą słuchać podcastu, to tak warto.
To naprawdę warto usłyszeć.
Tak, to pięć pytań tych sokratejskich, które terapia skoncentrowana na rozwiązaniach używa, to jest kwestia sprawdzenia swoich myśli. Ważne jest, żeby przynajmniej na trzy odpowiedzieć sobie tak i wtedy te myśli są zdrowe. Pierwsze pytanie dotyczy tego, czy w ogóle ta myśl, to przekonanie na temat dany jest obiektywne i osadzone w faktach, czyli że zewnętrzna kamera monitoringu jest w stanie to zarejestrować. Bo bardzo często mamy swoje narzuty właśnie emocji, przekonań, takiej niepewności, co, co się dzieje.
A weź powiedz więcej.
Drugie pytanie, które jest istotne, to czy to w jakiś sposób nas wspiera i buduje w nas to, co chcemy, żeby nas budowało. Tam jest też pytanie o emocje, czy ta myśl sprawia, że czujemy się tak, jak chcemy się czuć bez używek, czy chroni naszych bliskich i nas samych. Te pytania de facto sprawdzają, czy my jesteśmy racjonalni w tym zalewie emocji, które nas dotyka. Bo bardzo często jest tak, że w momencie frustracji, stresu, lęku te emocje nas zalewają. Są trzy reakcje. Jest walcz, uciekaj albo zamrożenie. I jeżeli jesteśmy w którymkolwiek z tych stanów, to za pomocą tych pięciu pytań jesteśmy w stanie się wybić i zrobić coś ze sobą. Więc to jest bardzo pomocne.
Okej. A gdybyś miała taką jedną radę na koniec powiedzieć dla osób, które po zadaniu sobie tych pytań stwierdzą, że kurczę, chyba nie do końca dobrze ze mną, to co by to było?
To zależy, ale w każdym przypadku można uzyskać pomoc.
Okej.
Teraz słuchaj uważnie.
W pierwszym, jeżeli ktoś czuje, że jest gdzieś na granicy, to kryzysowy telefon zaufania dla dorosłych działa, funkcjonuje. Tam są dyżury specjalistów, psychoterapeutów, którzy się specjalizują jeszcze w interwencji kryzysowej. sto szesnaście sto dwadzieścia trzy. I jeśli ma czas, czyli to nie jest takie, które jest traumatyzujące, to poleciłabym kontakt ze specjalistą. Może niekoniecznie na N F Z, bo umówmy się, w dyscyplinie kolejek N F Z wygrywa nawet z tą na Kasprowy Wierch. Ci na Kasprowy Wierch przynajmniej wiadomo ze swojego życia. Warto jednak szybciej niż później.
Myślę, że w tym wypadku tak. Kasiu, bardzo Ci dziękuję po pierwsze za rozmowę, po drugie za to, że poruszasz tak ważne, przynajmniej w mojej ocenie, społeczne tematy, jak właśnie zdrowie psychiczne, bo to są tematy, o których nie mówi się głośno, a one każdego, tak jak mówiłaś na swojej prelekcji, dotykają w ten czy inny sposób, więc cieszę się, że jesteś ambasadorem tego, żebyśmy dbali o siebie nie tylko fizycznie, ale także mentalnie, więc bardzo, bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję również.
To byli Paweł Sala i Katarzyna Leszczyńska-Bohdan. A w następnym odcinku Kasia prowadzi. Dołączy do niej Szymon Negacz. Nie chcesz przegapić odcinka? Wejdź na seryjni marketerzy kropka p l i zapisz się na alerty mailowe. No i kup bilet na Betę, bo jest kultowa. Linki w opisie. Pa, pa!
Podcastowanie zakończone.